Nie, nie, tym razem.
Chodź, chodź.
Nie! Nie! Co to znaczy?
You are cooked.
A!
Nie masz prądu.
Nie, ja jestem też.
O, dobra, to jest...
Minus Prime.
Dobra, jestem z dwoma pro profesjonalistami, tak obstawiam.
Mhm.
Ja będę trzymał te drzwi.
Ja muszę zobaczyć, co tam.
Ej, ja chcę wejść do tego.
Oba zamknięć.
A jak się teraz ruszymy?
Rusz się, no rusz się, rusz się.
Chyba nie. Nie polecam, nie polecam.
Rusz się.
Ja, ja mam oko na Foxy. Foxy, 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 Foxy.
Ku której mojej?
Nie wiem.
Dobra, jestem z dwoma pro profesjonalistami, tak obstawiam.
Gambler.
Nie wiem.
Y, Daję ci losową rolę. Masz osiemdziesiąt procent chyba na to, że dostaniesz nic, a masz dwadzieścia procent, że dostaniesz losową rolę. Jak masz wszystkie role, to to już jest bezużyteczne. Ale ja go wziąłem tak for fun, a ja mam wszystkie.
To w tej grze są role?
Ej, pytanie. Targetujesz w L M S-ie, to jesteś dziwką.
No tak. Tak.
Dostaniesz bana na Eternity, I guess.
Cześć.
Tak.
Bez możliwości.
Au.
Jesteście Odin Din Din Don. Chimpanzini Bye Bye Nini.
Tak.
Jak maskę ubrać?
Tak.
<laughs> Freddy Fazbear Pizza.
Mam dziób. Siema to ja. Cześć Mangol.
O. Jestem.
Ej, bo chyba musicie manualnie wind-upować.
O, siema. Siema.
Elo.
Chyba to na mnie nie działa.
No bo nie masz ataku włączonego.
Wiem.
Balloon Boy!
Nie.
Cześć, Gambler.
Jak mam heating naprawić, kurwa?
Ajajaj.
Nie. Czy tak?
Nie mogę zejść ataku. Co to ma być?
Co?
A, mogę startować.
Bo ja próbuję.
Jestem.
Mogę go zapierdolić.
Aj. To jest jakiś klon.
E, to jest taki klon, który robi klonowe rzeczy.
Bo za kurwa dźwięk.
Okej, zapierdoliłem jednego z waszych.
To chyba dźwięk śmierci.
No, zajebałem jednego z waszych.
Maska.
Cześć.
Aha. Co się stało? Nie. Nie. Nie dam ci. No idź. Co robisz? No idź. Idź. Bo masz skill issue.
Kurwa, jebany balloon boy.
Znowu Balloon Boy.
No. Jak...
Unlucky, unlucky.
Czy, czy jest, jest, jest puppet?
Nie ma chyba.
The Atkus, by the way.
Cześć, koledzy.
Czy to ja zabijam Milestone cztery Atku? Ma, ma, oj, oj.
No, to będzie...
Crazy shit.
Bro, ty będziesz, ty będziesz, ty będziesz lub, ty będziesz lub.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie!
Milestone jeden Endo zabija Milestone cztery Atkus.
Już? Co tak szybko?
<laughs> Milestone jeden Endo zabija Milestone cztery Atkus.
Nie, nie, Atkus nie ma jakiegoś prime dzisiaj. Nie ma prime.
Nie, nie.
O fuck.
No, no Prime, a, a nie Atkus Prime. Atkus Prime.
Oj.
Czekaj, zobaczcie, jakie kupuję, zobaczcie, jakie
Czy Minus Prime umarł, czy Minus Prime żyje?
Eee.
A nie, zabiję, właśnie nie żyję. Jestem taki dobry w zabijanie, widzicie? Ja już całe lobby wyczyściłem.
Dobra, nikogo nie ma w tym.
Ja już całe lobby wyczyściłem.
Noob. Noob.
Look.
O. Masz, ty masz pałeczkę,
No, po co wychodziłeś? Co?
Toksik.
pałeczkę masz skill issues.
Chłopie, jak ja cię wykierowałem, jak ja wykierowałem neutroniki w tym rundzie, coś gadasz.
No, teraz...
No bo masz milestone cztery, my wiemy o tym, ale używasz milestone jeden, żeby udawać nooba.
Jedno, jednego żeś użył.
Wiemy o tym.
Dobrze, Minus Prime ma cheaty.
Jeszcze ci uwierzę.
Milestone dziesięć endo. No chłopie, jak ja, ile, ile, ile mi zajęło, żeby całe lobby wyczyścić?
Drzwiach.
Aha. No. Hmm.
Ty, jeden.
Tępe jaja.
Tępe jaja.
Już tak
Też tak sądzisz, Pała?
sobie.
On może te stoły klinował czy coś. O! Dobra, to było bliskie.
No, jeden.
Chyba, chyba nie zdążyłeś.
Puśćcie mi!
Cześć.